W jednym z filmów biograficznych dotyczących życia świętego Jana Pawła II jest pewna scena, która ukazuje rozmyślanie młodego Karola Wojtyły podczas okupacji. Zastanawiał się on nad tym, w jaki sposób ma walczyć, czy bronią, czy słowem. I wtedy spotkał Mieczysława Kotlarczyka, człowieka, który przewodził teatrowi rapsodycznemu i pokazał mu, jak wielką moc ma słowo. I młody Karol Wojtyła postanowił, że będzie walczył słowem. Zaangażował się w teatr, a później to doświadczenie przyniosło wielkie owoce w jego posłudze kapłańskiej, biskupiej i później także podczas duszpasterzowania jako biskup Rzymu. Słowo. Drodzy bracia i siostry, dzisiejszy fragment z Ewangelii według świętego Jana ukazuje nam prawdę o Słowie Bożym. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Gdy Jezus Chrystus, prawdziwy Syn Boży, zstąpił na tę ziemię, aby nas wszystkich odkupić, to równocześnie ukazał nam prawdę o Bogu, który przez Jezusa wypowiedział swoje słowo. Święty Jan od Krzyża, wielki mistyk hiszpański, który żył w XVI wieku, w jednym ze swoich dzieł zanotował następujące słowa. Jezus Chrystus, Syn Boży, jest ostatecznym słowem Boga i nic już ważniejszego nie usłyszymy. Chcemy zatem sobie uświadomić, że gdy wsłuchujemy się w Słowo Boże, w Słowo Jezusa Chrystusa, to jest ono dla nas wystarczające w tym, abyśmy kroczyli właściwą drogą ku świętości. Wiemy, że jest wiele różnych komentarzy, wiele różnych przemyśleń wielkich mówców, myślicieli tego świata. Ale dla nas, chrześcijan, najważniejsze jest to słowo, które odczytujemy lub się wsłuchujemy poprzez odczytywanie poszczególnych fragmentów Pisma Świętego.
I z tej prawdy, że Jezus jest prawdziwym Słowem, które stało się ciałem, trzeba nam dzisiaj pochylić się także nad wielkością naszych słów. Wiele ich wypowiadamy każdego dnia. A nasz Mistrz powiedział: z każdego słowa będziecie osądzeni. Przez to daje nam do zrozumienia, jak wielką wartość ma każde ludzkie słowo. Dlatego nasze rozważania chcemy przeprowadzić w trzech aspektach: prośby, dziękczynienia i przeproszenia. Nieraz w sposób taki kolokwialny mówi się o trzech magicznych słowach, które właśnie wypowiadamy. To prośba, dziękczynienie i przeproszenie. Ale my jako chrześcijanie chcemy się zagłębić w te prawdy, bo one niosą ze sobą większy ciężar gatunkowy. Najpierw prośba. Często o coś prosimy. Wypowiadamy wiele słów. Idziemy do urzędu, idziemy do szkoły, do pracy. W różnych sytuacjach się znajdujemy, gdzie trzeba wypowiedzieć prośbę. Warto dzisiaj podczas tego rozważania zastanowić się, w jaki sposób my wówczas formułujemy zdania. Czy jesteśmy zdenerwowani? Mi się należy tu i teraz? Wymagam od innych, a od siebie nie wymagam? Czy może zaraz się unoszę gniewem, zdenerwowaniem? Może zaraz patrzę tylko, że ktoś mi chce właśnie w jakiś sposób utrudnić życie? Prośba wyraża naszą pokorę. Pokora to nie jest umniejszenie człowieka, ale to zrozumienie, że stajemy przed drugim człowiekiem, który również został stworzony na obraz i podobieństwo Pana Boga. A zatem może warto sformułować swoją wypowiedź w sposób pokorny. Czy mógłbym prosić? Czy jest taka możliwość? Bardzo proszę, z miłością i pokorą. I to jest pierwsza sprawa. Prośba, słowo wypowiedziane z pokorą. A później dziękczynienie.
Warto dziękować tym, z którymi się na co dzień spotykamy, chociażby za dobrą sprawę, bo wiele słów wypowiadamy, a nieraz nawet nie podziękujemy. A przecież ktoś nam przygotowuje obiad, sami przygotowujemy innym, później na przykład też możemy inne jeszcze sprawy podejmować albo otrzymywać i wtedy możemy powiedzieć: dziękuję Tobie za Twoją dobroć. Dziękuję Tobie, że się dla mnie postarałeś. Dziękuję Tobie, że się dobrze do tego przygotowałeś. I tak wiele, i tak wiele innych spraw, gdzie możemy doświadczyć właśnie wypowiedzenia słowa dziękuję. Spróbujmy właśnie więcej dziękować. I wreszcie najtrudniejsze zadanie w wypowiadaniu słów, a mianowicie przepraszam. Mówimy, przecież to jego wina, należało mu się, dobrze mu tak. A może trzeba powiedzieć, przepraszam, to ja zawiniłem, to ja popełniłem błąd, wybacz mi. I w ten sposób widzimy na przykładzie tych trzech aspektów, jak można używać słów, które rodzą prawdziwą miłość wobec drugiego człowieka. Przyjrzenie się słowu naszemu wypływa z faktu, że Syn Boży jest Słowem, które stało się ciałem. To dlatego nasza mowa ma być piękna, bez brzydkich słów, bez przekleństw, ponieważ Syn Boży uczy nas piękna w mowie. Wiadomo, że jest to bardzo trudne, bardzo wymagające, potrzeba wielkiego skupienia. Ale przecież Pan Jezus powiedział: nie myślcie o tym, co będziecie mówić w różnych sytuacjach, zwłaszcza tych, które zagrażają nawet naszemu statusowi, naszemu życiu, ponieważ Duch Święty będzie przez was przemawiał. A zatem dla nas taka zachęta, abyśmy każdego dnia prosili Ducha Świętego o słowo pełne miłości. I to w każdej relacji z tymi, z którymi na co dzień przebywamy, ale także i z tymi, z którymi spotykamy się po raz pierwszy. Czy jest to możliwe? Jest, ponieważ idziemy z mocą Bożą.
I ta moc Boża uzdalnia nas do tego, byśmy stawali się dziećmi samego Boga. A jeśli jesteśmy dziećmi samego Boga, to chcemy Go naśladować także i w pięknie wypowiadanych słów. Tak jak On do nas zawsze mówi z miłością, tak samo i my chcemy miłować drugiego człowieka poprzez nasze dobre słowa. Oby na końcu, kiedy spotkamy Pana Jezusa, mógł powiedzieć, że każde nasze słowo było dobre, a żadne nie upadło na ziemię. Ale jeśli właśnie ta moc, którą On nam daje, pozwala nam czynić dobro, żeby to dobro przyniosło dobre owoce w wieczności. Dlatego niech nasze słowa będą słowami pochodzącymi od Ducha Świętego.